Opóźniony pociąg TLK Lubuszanin z Warszawy Wschodniej do Zielonej Góry przez Zbąszynek Czerwieńsk wjeżdża na tor przy peronie czwartym. Pociąg jest objęty całkowitą rezerwacją i, uwaga, trzy ostatnie wagony zostaną odczepione i pojadą do stacji Gorzów Wielkopolski. Trzy ostatnie wagony zostaną odczepione i pojadą do stacji Gorzów Wielkopolski. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Opóźniony pociąg TLK Lubuszanin do stacji Gorzów Wielkopolski przez Szamotuły Wronki Krzyż stoi na torze przy peronie czwartym.